Cześć, witam Was już w 59. wywiadzie. Dzisiaj ze mną jest Dominika Fajka.
Cześć.
Opowiem trochę na temat stereotypów oraz o projekcie społecznym W każdym dostrzec człowieka. A jakbyś mógł powiedzieć kilka słów o sobie? Czym się zajmujesz na co dzień?
No ja na co dzień chodzę do drugiego liceum w Poznaniu, do klasy medialnej o profilu dwujęzycznym, więc no mam dość dużo rzeczy do robienia. No a w wolnym czasie prowadzimy z dziewczynami projekt.
A kiedy zauważyłeś taki dostrzegalny problem związany z tymi stereotypami oraz takim brakiem tolerancji w stosunku do drugiego człowieka?
Znaczy, ja myślę, że to jest rzecz, która jest od zawsze i zawsze była i będzie. A więc to, że akurat pomysł projektu jako tako stricte tego, co robimy, powstał, no to była kwestia tego, że po prostu usiadłyśmy razem i nam przyszło do głowy, że rzeczywiście można coś zmienić w tej kwestii, bo to są rzeczy, które tak naprawdę każdy z nas jest w stanie odczuć i o tym słyszymy na co dzień tak naprawdę, niezależnie od tego, kim jesteśmy, jak wyglądamy, więc myślę, że to jest akurat rzecz na tyle uniwersalna, że dotyczy każdego.
A tak może przejdźmy do takiej podstawy. Czym w ogóle jest ten stereotyp? Czym są te stereotypy i skąd one się biorą? Co jest tym powodem, że te stereotypy rodzą się w głowach ludzi?
Stereotyp to według takiej naszej wewnętrznej definicji jest pogląd, który jest kształtowany przez jakiś czas, przez kogoś, przez środowisko, czy przez nas samych, zakładający, że osobę, którą poznajemy po raz pierwszy, już mamy w jednej z kategorii, którą rzeczywiście sobie wcześniej utworzyliśmy. No dotyczą one tak naprawdę wszystkiego, niezależnie od tego, na jakiej płaszczyźnie rozmawialibyśmy o tej osobie, dlatego że no, począwszy jakby od wyglądu, po tak naprawdę cechy wewnętrzne, uzależnione albo od płci, albo od koloru oczu, powiedzmy. Także to jest jakaś utarty schemat, według którego my tak naprawdę postrzegamy innych ludzi przede wszystkim.
Jesteś właśnie tą organizatorką projektu W każdym dostrzec człowieka. Jakie są jego założenia oraz w jaki sposób działacie właśnie wspólnie z twoimi koleżankami?
My staramy się przeciwdziałać dyskryminacji i wykluczeniu ze społeczeństwa głównie, czyli niezależnie od tego, że rzeczywiście te stereotypy, o których mówiliśmy, gdzieś tam istnieją w naszych głowach, chcemy pokazać, że rzeczywiście mimo to są rzeczy, które tak nas wszystkich tak naprawdę łączą i ludzie jako tako, poznając nową osobę, powinni się skupić na tym, co ich łączy, a nie na tym, co ich dzieli. I gdzieś tam te wszystkie szufladkowania, które sobie sami tworzymy, odkładali na bok. Więc my organizujemy serię spotkań, znaczy w zeszłym roku zorganizowałyśmy serię spotkań, bo pierwsza edycja się już skończyła. To było 5 spotkań z osobami, które według nas spotykają się z wykluczeniem, czyli to były przede wszystkim osoby ze społeczeństwa LGBT na pierwszym spotkaniu. Drugie spotkanie dotyczyło osób i stereotypów związanych z zawodami, które są gdzieś tam marginalizowane, powiedzmy. W naszym przypadku to były te związane z procesem karnym. Następne dotyczyło tematu bardzo gorącego, bo imigrantów.
Później rozmawiałyśmy z osobami z niepełnosprawnościami różnego rodzaju i na ostatnim poruszałyśmy temat zaburzeń społecznych, zaburzeń psychicznych i takich wewnętrznych, można powiedzieć.
A czy spotkałyście się kiedyś z takim hejtem związanym na przykład z tym, że tematy są jakieś kontrowersyjne?
My nie. Nie, ja myślę, że bo to nie jest, to jest kwestia tego, że tak naprawdę nie robimy czegoś wbrew komuś, tylko projekt jest organizowany po to, żeby uświadamiać ludziom, że rzeczywiście mamy się skupiać na rzeczach, które są dobre, a także dotykając różnych tematów, tak naprawdę jesteśmy w stanie cokolwiek zrobić.
Jeszcze się spotkałyście.
Gdybyśmy skupiły się tylko i wyłącznie na tematach, które są neutralne, no to nie byłoby o czym rozmawiać.
I bardzo dobrze, czyli wchodzicie już na głęboką wodę. A w jaki sposób pozyskiwałyście tych partnerów oraz sponsorów tego wydarzenia, znaczy tych całej serii wydarzeń w zasadzie?
Sponsorów nie mamy, dlatego że projekt jest non-profit, czyli nikt z nas korzyści majątkowych z niego nie czerpie. On był organizowany w ramach platformy Zwolnieni z Teorii, czyli powiedzmy olimpiady, która pozwala nam takie projekty organizować. Także no, sponsorów typowo takich finansowych nie miałyśmy. Natomiast jeżeli chodzi o partnerów projektu i o patronaty, które nam się udało uzyskać, a było ich 10, to były po prostu instytucje albo firmy, albo osoby, do których my zwracałyśmy się z prośbą, albo to one się do nas zwracały, że słyszeliśmy, że robicie coś takiego i w sumie chcielibyśmy przyłożyć swoją cegiełkę do szerzenia tej idei wzajemnego szacunku.
A pozyskiwałyście tych partnerów poprzez na przykład napisanie jakiegoś maila, czy osobiste spotkanie w biurze?
To są powiedzmy korpo metody, <laughs> nazwijmy to w ten sposób.
Jak to wyglądało?
Tak naprawdę platforma przygotowuje nas do tego, żebyśmy w takie działania się angażowały, czyli to były przede wszystkim maile, ale no były też telefony. No jak mail nie działa, no to jest telefon, jak nie działa telefon, to są osobiste spotkania, to zawsze wiadomo, jakby w cztery oczy jest dużo łatwiej, więc w zależności od partnera tak naprawdę zależała też forma tej współpracy.
A jeżeli chodzi o te wszystkie spotkania, to jest duże wyzwanie, żeby zorganizować taką serię spotkań. To w jaki sposób docierałyście do osób, które chciałyby na takie spotkania przyjść, zobaczyć, też czegoś się dowiedzieć oraz w ogóle przedstawić taki problem społeczny?
To znaczy, jeżeli chodzi o gości, którzy przychodzili na nasze spotkanie i opowiadali o swoich historiach, to były osoby, które my zapraszałyśmy na te spotkania jako gości.
Mhm.
To z początku myślałyśmy, że będzie w sumie troszeczkę łatwiej, żeby pozyskać osoby, które gdzieś tam mają jakieś połączenie między nami, są, nie wiem, znajomymi albo znajomymi znajomych i tak dalej. Ale generalnie ograniczyło się do tego, że rzeczywiście zwracałyśmy się do organizacji, które się takimi ludźmi zajmują, czyli w przypadku społeczeństwa LGBT była to na przykład organizacja Grupa Stonewall, a w przypadku imigrantów to też były takie stowarzyszenia, które te osoby, które do Polski przyjechały, sobie zrzeszają i oni się też gdzieś tam grupują, powiedzmy, w takich społeczeństwach.
A jeżeli chodzi o ten marketing, o dotarcie do tych osób, które by chciały przyjść na takie spotkania, bo łącznie na tym takim spotkaniu, znaczy łącznie na tym spotkaniu ostatecznym, tym finałowym było aż 73 osoby.
Tak, w sumie po zakończeniu pierwszej edycji projektu miałyśmy ponad 250 beneficjentów, co jak na grupę 5 licealistek jest całkiem niezłym wynikiem.
Mhm.
Ale to były osoby, które po prostu trafiły na nas albo na Facebooku, dlatego że my swoje social media prowadzimy głównie na Facebooku i na Instagramie, ale też byłyśmy i w telewizji, i w radio kilka razy, i w gazetach, także jakby staramy się działać na tyle medialnie, żeby udawało nam się do nowych osób docierać, bo też chcemy docierać do tych społeczeństw, do tych, powiedzmy, części poznaniaków, którzy swoimi poglądami bardzo często różnią się od tego, co my głosimy. No bo to nie chodzi o to, żeby mówić do osób, które już coś wiedzą, dlatego że no, gdybyśmy miały rozmawiać z osobami, które mają takie same poglądy jak my i zgadzają się ze wszystkim, co głoszą nasze idee, to no, samo istnienie projektu tak naprawdę nie miałoby sensu. A że udaje nam się dotrzeć do takich i mediów, i do takich osób gdzieś tam, które rzeczywiście bardzo często przychodzą, bo chcą się dowiedzieć czegoś nowego, no to
Mhm. A jeżeli chodzi o przygotowanie do tego festiwalu Malta, bo teraz bardzo, bardzo dużo się mówi o tym festiwalu i jak dostaliście się, w zasadzie w jaki sposób dostały się do tego festiwalu, żeby tam w ogóle się zakwalifikować, czy tam zdobyć swoje miejsce. A druga kwestia, co możemy zobaczyć jako osoby, które chcą zainspirować się czymś, dowiedzieć się czegoś. Co my tam zobaczymy i w jaki sposób w ogóle tam się dostałyście?
to był zupełny przypadek, dlatego że panie z Malty trafiły na nasz projekt właśnie na Facebooku.
Mhm. Mhm.
I jedna z pań z generatora przyszła na nasze spotkanie i chciała z nami rozmawiać, ale my niestety, jak to na spotkaniach bywa, mamy <laughs> dużo do robienia, więc umówiłyśmy się po prostu na późniejszy termin. I rzeczywiście całą grupą poszłyśmy do biura Malty i tam okazało się, że te panie chcą z nami nawiązać współpracę, to znaczy chcą, żebyśmy jako głos młodych, właśnie głos, który promuje wzajemny szacunek, jako taka organizacja zupełnie oddolna, wymyśliły coś swojego, jeżeli chcemy. Także ja zapraszam serdecznie 30 czerwca na Plac Wolności o 15:30, dlatego że dokładnie o godzinie 15:30 zacznie się nasza główna inicjatywa, którą planujemy w ramach festiwalu, czyli będzie to performance Traktujący właśnie o tych równościach, nie o tych różnicach w społeczeństwie, o tym, że powinniśmy się przede wszystkim wzajemnie szanować. Dlatego, że staramy się skupiać na... Tematem Malty jest generalnie budowanie pokoju i dążenie do pokoju jako do stanu, który należy osiągnąć, który nie jest nam dany. I my chcemy ten pokój zaczynać rzeczywiście na poziomie siebie w społeczeństwie i siebie jako osób, które czują się z samymi sobą bardzo dobrze. Więc to będzie niezwykle ciekawe, dlatego że to jest coś, co my robimy tak naprawdę po raz pierwszy. To będą grupy, które my gościłyśmy na swoich spotkaniach, ale także różne inne. To będą osoby, które będą rzeczywiście pogrupowane według tych stereotypów, tych plakietek, etykietek, które my im przyczepiamy, znaczy my jako społeczeństwo. I oni będą ustosunkowywali się do pewnych statementów, które prowadzący będzie czytał i planujemy zrobić pewnego rodzaju dyskusję, która nam da jakby pewnego rodzaju podsumowanie, coś, żeby każdy, kto tak naprawdę przyjdzie, będzie mógł wziąć czynny udział albo będzie mógł tylko popatrzeć na performance, będzie rzeczywiście w stanie sam wyciągnąć własne wnioski.
A jeśli chodzi o twoją osobistą przyszłość, co zamierzasz robić, jakie masz plany?
Ja zamierzam zdać maturę i iść na studia w przyszłym roku.
Nie masz takich górnolotnych celów jakichś, które sobie ustaliłaś wcześniej?
No i kontynuujemy projekt, ale myślę, że to są już takie rzeczy, które są logiczne. To znaczy zaczęłyśmy projekt, my jesteśmy wszystkie niezwykle dumne z tego, jak nam to wychodzi. Widzimy, że po tej pierwszej edycji odzew, który był, no liczba tak naprawdę 250 osób, które przyszły, dla nas jest czymś, co było nie do założenia, dlatego że naszym założeniem była setka. Mamy 2,5, więc no to jest tak naprawdę taki zapalnik, który pokazał nam, że w przyszłym roku projekt na pewno będzie kontynuowany. Na razie skupiamy się na Malcie, ale po Malcie zaczynamy planować następne rzeczy. I myślę, że każda z nas będzie chciała w przyszłości zaangażować się w takie organizacje non-profit właśnie, które takimi rzeczami jak ta Malta, czy tak jak nasz projekt się zajmują.
I teraz czas na najtrudniejsze pytanie, czyli czego byś chciała życzyć moim widzom?
Przede wszystkim szacunku do wszystkich innych. Żebyśmy nie skupiali się na tym, żeby kogoś tolerować, dlatego że słowo tolerancja implikuje nam taką płaszczyznę jesteś okej, fajnie, ignoruję twoją obecność, ale cię toleruję, czyli nie będę dla ciebie niemiły. A chciałabym, żeby wszyscy rzeczywiście skupili się na tym, żeby się szanować nawzajem i podchodzić do każdego jak do równego sobie.
Dziękuję bardzo za udzielenie wywiadu.
Dziękuję bardzo.
I oczywiście zachęcam, abyście śledzili tutaj Facebook, fanpage.
W każdym dostrzec człowieka.
Tak jest, w każdym dostrzec człowieka i abyście byli na bieżąco z tymi moimi materiałami, kolejnymi wywiadami. Dajcie łapkę w górę i komentarz, aby ten film dotarł do jak największej liczby odbiorców. To jest bardzo ważne, wywiad jak najbardziej wartościowy i też bardzo taki mądry, życiowy. Mam nadzieję, że dużo osób będzie miało przyjemność tutaj obejrzeć. I w takim razie jeszcze raz dziękuję.
Ja dziękuję bardzo.